To jest program Temat Dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry. Funkcjonariusze byłych służb PRL dostaną po kieszeni. Prawo i Sprawiedliwość. Rząd pracuje nad nowelizacją ustawy zmniejszającej świadczenia emerytalne dla tych osób. A w studiu Tadeusz Płużański, Fundacja Łączka. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie.
Podobno dziś najwyższe emerytury mundurowe sięgają 19 tysięcy złotych miesięcznie. Świadczenia powyżej 12 tysięcy pobierają w kraju 32 osoby, od 9 do 12 tysięcy 103 osoby i później odpowiednio mniejsze, odpowiednio większa ilość osób. Pierwsze pytanie, kto dostaje 19 tysięcy złotych emerytury miesięcznie?
No, ci najbardziej zasłużeni dla PRL-u, dla systemu komunistycznego musieli wiele zła wyrządzić, żeby...
Ale generał Kiszczak nie żyje, generał Jaruzelski nie żyje, to kto nam został z tej wierchuszki?
<laughs> No, sprawa oczywiście jest bardziej skomplikowana. Dotyczy z jednej strony żyjących funkcjonariuszy wielu służb i tutaj się bardzo cieszę, że nie tylko objęła funkcjonariuszy cywilnej bezpieki, ale również bezpieki wojskowej. Tego, jeśli nie mylę, nie było we wcześniejszych projektach.
Nie tylko milicjantów byłych i
Milicjantów,
strażników.
zamowców, funkcjonariuszy WSW, czyli też wcześniej Głównego Zarządu Informacji Wojskowej, a jak wiemy, to potem też mutowało pod nazwą Wojskowych Służb Informacyjnych. Prawda?
Tak jest.
Więc to cieszy, że rozszerzono zakres tych objętych owym uszczupleniem tych emerytur, ale nie tylko funkcjonariusze, ale również ich rodziny. To są wszelkiego rodzaju świadczenia rentowe. I tu na przykład możemy powiedzieć, jak to jest w przypadku rodziny chyba najbardziej znanej, czy jednej z najbardziej znanych, czyli Kiszczaków. Kiszczak co prawda nie żyje. Ubolewam nad tym, że odszedł właściwie nieukarany, bo wyrok zapadł, natomiast Kiszczak się skutecznie odwołał, także nie było to ściganie przez państwo polskie w sposób skuteczny. Natomiast jego żona, wdowa po towarzyszu generale, pobierała ponad 7 tysięcy złotych świadczenia Rentowego, przepraszam, pobiera do dzisiaj. Teraz zostało to wyliczone, będzie mogła dalej uzyskać 1700 zł. No i drodzy Państwo, no de facto to jest wciąż olbrzymia kwota, wyższa dużo niż średnia <laughs> krajowa.
W świetle tej ustawy maksymalna emerytura dla tych osób nie będzie mogła być wyższa niż właśnie średnia emerytura lub renta z tytułu niezdolności do pracy i to, tak jak pan mówi, między 1500 a 2000 złotych. Czyli
No właśnie, czy to jest, bo często słyszymy, że rząd PiS-u odgrywa się na funkcjonariuszach dawnego systemu, że to jest jakiś rewanż, prawda, za dawne czasy, żeby zrobić przykrość, żeby całkowicie pozbawić. Sami Państwo słyszą, że no, trudno tutaj mówić o pozbawianiu środków do życia. To jest, zachowując taką elementarną sprawiedliwość, jak sądzę, jest to przycięcie tych monstrualnych świadczeń emerytalno-rentowych. Mogę założyć, że pani Kiszczakowa będzie miała środki do życia 1700 zł. To jest coś, o czym niektórzy normalni emeryci czy renciści mogą tylko pomarzyć.
mogą pomarzyć tylko. No ja bym wolał oczywiście, żeby to było wyrównywanie, ale w drugą stronę, żeby wszyscy emeryci mieli takie świadczenia jak ci byli funkcjonariusze. Ale Prawo i Sprawiedliwość, minister Błaszczak, szef MSW, i ja mówi, że to jest przywracanie sprawiedliwości, natomiast są komentatorzy, którzy zwracają uwagę na pewne, bym powiedział, niezręczności i kłopoty po prostu z tą nowelizacją, bo okazuje się, że osoba, która zaczynała tak zwaną karierę w służbach w roku, dajmy na to, 89, a później po weryfikacji służyła przez cały okres trzeciej RP do dziś w różnego rodzaju służbach, na przykład w ABW czy w AW, też zostanie dotknięta tymi, no, z punktu widzenia tych osób, jakimiś sankcjami.
No, nie jestem ustawodawcą, nie przygotowywałem tych przepisów, także no, pozostaje mi mieć tylko nadzieję, że te uregulowania są przygotowane rzeczywiście należycie, że nie będzie mowy o, prawda, jakichś przypadkowych sytuacjach, kiedy, prawda, osoba, która na to nie zasłużyła, nagle jest pozbawiana tej górki, prawda?
No ale to paragraf będzie o tym decydował. Za służbę na rzecz totalitarnego państwa uznaje się służbę od dnia 22 lipca 1944 roku do 31 lipca 90. Czyli mamy wyraźną cezurę czasową. Przed 90 rokiem, 31 lipca, jak ktoś zaczynał, to już automatycznie jest postrzegany przez ustawodawcę jako funkcjonariusz służb PRL-owskich.
No tak. Zgoda. Ten okres czasowy jest jak najbardziej uzasadniony. No przecież to są lata, kiedy w Polsce funkcjonował narzucony nam siłą system komunistyczny, jeszcze symboliczny moment, prawda?
No 22 lipca uchwalenie manifestu PKWN to
Wiadomo, że ta władza się nie zaczęła wtedy, prawda? Zaczęła się de facto nawet w roku 1939, prawda? We wrześniu 39, 17 wjechali do nas Sowieci i zdążyli już swoje porządki aż do wybuchu wojny sowiecko-niemieckiej przeprowadzać, prawda? Masowe represje, mordy na Polakach. Także tu można by się nawet zastanowić, czy trochę wcześniejszej cezury nie zastosować. Natomiast 89 rok no też jest takim momentem właściwie symbolicznym, bo jak wiemy też ta zmiana, 90 rok nawet, prawda, załóżmy, to też jest symbolika, bo jak wiemy, no ten system ewoluował, to nie było tak, że, prawda, 4 czerwca 89 się skończył komunizm w Polsce, mimo że tak, <laughs> prawda, nas uczono, że tak słyszeliśmy, prawda, z ust właśnie aktorów, pani Szczepkowskiej.
90 rok tu jest podany. No tak, pani Szczepkowska oświadczyła w telewizji, prawda?
Wiadomo, że tak nie było, prawda, no skutki tego do dzisiaj odczuwamy. Także to jest cezura bardzo, bardzo symboliczna, nawet biorąc pod uwagę ten 90 rok, ale oczywiście ja mam nadzieję, że przypadki funkcjonariuszy będą jednak badane indywidualnie, jednostkowo. No bo oczywiście możemy założyć, że struktury Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, UB, SB, z kolei też te wojskowe, prawda, Główny Zarząd Informacji, mówiliśmy WSW, czy milicja, czy ZOMO były strukturami skierowanymi na represje wobec Polaków. Takie było założenie tych służb. Natomiast oczywiście może się zdarzyć, że ktoś tam pracował i żyje do dzisiaj nie na stanowiskach związanych z represjonowaniem Polaków i takie osoby zapewne nie powinny tych świadczeń tracić. Takie jest moje przekonanie.
TVN24 podaje, że w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego jeszcze w tym roku pracowało 300 funkcjonariuszy, bardzo duża grupa, którzy służbę zaczynali w SB. Rozumiem, że to są osoby, które pozytywnie przeszły weryfikację, bo taka weryfikacja była przeprowadzona w latach 90.
Zapewne tę weryfikację trzeba by było powtórzyć, prawda? No to są bardzo poważne sprawy, żeby rzeczywiście no, nikt nie został tutaj poszkodowany, ale wiemy też, że poprzednia weryfikacja była jednak nie do końca doskonała.
A jakie kryteria przyjmowano? Jak to wyglądało w ogóle?
No, kryteria niby były oczywiste.
Kto był dobry, kto był zły?
Kryteria były oczywiste, natomiast no, przez to sito z różnych powodów, prawda, czasami przemykali <laughs> do funkcjonariusze, którzy jednak nie powinni służyć w formacjach wolnej trzeciej Rzeczpospolitej. I wszystko zależy, no, jak zwykle, prawda, od ludzi. To są nie tylko procedury, ale często kolega pomógł koledze, prawda? I tak będąc w aparacie represji PRL zostali dalej.
Przy czym to dotyczy służb cywilnych, bo w wojsku w ogóle nie było weryfikacji.
No więc właśnie, tutaj jest taki pierwszy moment właściwie, kiedy państwo polskie za sprawą tej ustawy przyjrzy się funkcjonariuszom wojskowym i właściwie należy się cieszyć z tego powodu, prawda? Weryfikacja jak najbardziej, oczywiście przeprowadzona rzetelnie i sumiennie. Jeśli ja miałbym taką generalną uwagę do tych przepisów, to powiedziałbym tak, że oczywiście bezpieka cywilna powinna być zweryfikowana, wojskowa tak samo, ale czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi sprawy podstawowej, czyli wymiaru sprawiedliwości. Przecież wymiar sprawiedliwości też należał do struktur represyjnych wobec Polaków w tym czasie.
Czyli sędziom, prokuratorom.
Dokładnie. A nawet możemy dodać do tego niektórych adwokatów. Wiemy, że w tym najgorszym okresie stalinowskim adwokatura pełniła rolę takiego dodatkowego oskarżyciela. Wielu były listy, prawda, listy adwokatów, przepraszam, które były zatwierdzone przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. To były osoby dopuszczone do uczestnictwa w procesach politycznych. Taki przykład pani mecenas Alicja Pinterowa, która broniła mojego taty w sprawie no, zbiorowej, prawda, grupy szpiegowskiej rotmistrza Witolda Pileckiego. Powiedziała wprost mojemu ojcu, że proszę się nie dziwić, że dzieje się to, co się dzieje na sali sądowej. Ja wykonuję tylko instrukcję Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Jeżeli pan nie będzie zeznawał tak, jak my chcemy, może pan położyć za chwilę głowę, więc proszę się uspokoić. <laughs> No.
Tylko pytanie, czy tą grupą nie powinna się zająć inna ustawa? Ja tego nie jestem pewien, ale przygotowana na przykład w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Być może, jak mówię, no, trudno mi przesądzać za ustawodawcę, ale na pewno dodanie grup sędziów, prokuratorów, a może, jak mówię, też adwokatów, uporządkowałoby jeszcze bardziej tę sprawę. Wtedy globalnie byśmy mogli podejść do tematu i powiedzieć, że rzeczywiście większość struktur represyjnych zostało prześwietlonych, a tak pozostaje jednak pewien niesmak, prawda, pewien dysonans, że są tacy, którzy nie mniej są winni, prawda, też odpowiadali za represjonowanie i mordowanie Polaków, też są winni skazywaniu polskich bohaterów na karę śmierci, prawda, karę śmierci wykonaną, a oni nie podlegają tym zasadom i może być tak, Że ci ujęci teraz w przepisach będą zaskarżali tę procedurę, powołując się właśnie na to, prawda? Nie chcę być ich adwokatem, broń Boże, <laughs> prawda? Ale znamy te przypadki z przeszłości, prawda? Poprzednie ustawy obniżające emerytury były zaskarżane przez funkcjonariuszy SB i oni powoływali się właśnie na niesprawiedliwość ich zdaniem, która polegała na tym, że oni zostali pozbawieni tych wysokich emerytur, a na przykład ich koledzy z informacji wojskowej nie, a na przykład sędziowie i prokuratorzy już nie. Także być może trzeba było podejść do sprawy całościowo i też w ramach tych określonych przepisów teraz rozpatrywanych umieścić funkcjonariuszy wymiaru sprawiedliwości. A jeśli nie, no to oczywiście liczmy na to, że w przyszłości to się też zdarzy, no bo to jest grupa wyjątkowo zasłużona przeciwko Polsce.
No to by były kolejne oszczędności, na przykład na program 500+, bo ten projekt ustawy zakłada 546 milionów złotych oszczędności rocznie. Dla budżetu to nie są ogromne kwoty, ale jednak ziarnko do ziarnka, prawda? I się uzbiera. Chciałbym zapytać jeszcze jedną rzecz. Wierzy pan w mit takiego romantycznego funkcjonariusza SB, jak to kreował taką postać Bogusław Linda w Psach?
<laughs> No więc właśnie, no to są pewne mity, które zostały nam narzucone wręcz, no bo wspomniany film cieszy się niezmiennie wielką popularnością. Sam oglądałem kiedyś ten film z wypiekami, prawda? A jako młody człowiek nie do końca może jeszcze zdając sobie sprawę, że jest tam ukryta jednak manipulacja, prawda? Że <laughs> tam się oswaja tych funkcjonariuszy SB.
Do dziś kultowa postać. No, oswaja się, właśnie to doskonale powiedziane, ale też jest tak, że sztuka się oczywiście rządzi swoimi prawami i my lubimy takich niejednoznacznych bohaterów, trochę spod ciemnej gwiazdy zbuntowanych. Pytam o to dlatego, że mam takie wrażenie, że też w przypadku byłych oficerów służb PRL, dokładnie Służby Bezpieczeństwa, czasem różnie się ich po prostu dziś ocenia i to robią środowiska prawicowe, środowiska, które z pewnością obiema rękami by się pod tym projektem podpisały. Mam na myśli na przykład pułkownika Wrońskiego, który ostatnio jest etatowym komentatorem spraw bieżących. Jest to były oficer służb bezpieczeństwa, który służył w III RP w już w zreformowanych służbach, ale nadal pozostaje korzeniami w tej strukturze PRL-owskiej. Wojciech Cejrowski mówił wiele razy, Wszyscy, i to jest cytat, wszyscy won z tamtych służb, z tamtych epok. Nie ma dla nich miejsca. Okazuje się, że jest miejsce. Chodzi o to przyzwolenie, o to zielone światło.
No to jest bardzo niepokojąca praktyka, muszę przyznać. Jestem zdecydowanie bliższy opinii Wojciecha Cejrowskiego w tej kwestii.
A może pułkownik Wroński jest pozytywną postacią?
Być może, nie chcę mu odbierać, prawda, <clears throat> jego ewentualnych zasług, których nie znam.
To są zasługi demaskatorskie obecnie, z tego co czytam.
Demaskatorski, no tak, możemy tak powiedzieć, prawda.
Tak?
Nie chciałbym się, prawda, wgłębiać w ten temat, zbyt słabo go znam, prawda, żeby nie chciałbym też oceniać, prawda, nie mam takiego, prawda, też takich kompetencji, prawda, żeby się pastwić nad konkretnymi osobami, o których wiem niewiele, zbyt mało.
A jednak jest to precedens, niewątpliwie.
Natomiast jeśli chodzi o zasadę, jest to niepokojące, zdecydowanie. I tutaj rzeczywiście ten model zastosowany przez Pasikowskiego w Psach widać, że się sprawdza. Znaczy ta operacja się udała, prawda? Operacja powiedzenia nam, przekonywania nas, że w tych strukturach jawnie antypolskich byli też tacy, którzy może zachowali się, no nie powiem jak trzeba, bo to byłoby już za daleko idące, bo to są słowa Inki, prawda?
Patrzę na koszulkę właśnie.
<laughs> No właśnie. Ale powiedzmy, no zachowali twarz, czy też trudno im zarzucić, prawda, jakieś konkretne działania represyjne.
To jest... Ja przywołałem tę postać, którą chyba, tak należałoby powiedzieć, odkrył Piotr Jegliński, wydawca Edition Press Spotkania. Natomiast po drugiej stronie sceny nie tyle politycznej, co publicystycznej mamy też takie postaci, no słynni szpiedzy PRL-owscy, był cały serial poświęcony Marianowi Zacharskiemu. Teraz wypadło mi z głowy nazwisko, ale jest jeszcze przynajmniej dwóch takich celebrytów byłych, no funkcjonariuszy służb PRL-owskich.
Jest ich kilku oczywiście i jest przecież generał Dukaczewski, prawda?
No to nie wspomnę w ogóle o etatowych komentatorach z WSI.
<laughs> No właśnie, no to jest ten problem naszych czasów, że niestety sprawy odpowiedzialności, sprawy występowania przeciwko Polakom zostały rozmyte, zostały zrelatywizowane i dzisiaj wiele środowisk, jak widać, ma z tym kłopot. Nie potrafią oddzielić ziarna od plew, dobra od zła. I może nawet są tacy, którzy na siłę szukają tego dobra po stronie diabelskiej. Takim przykładem, trochę odchodząc od tematu, ale jest to też właściwie, jest to też kwestia służb specjalnych i odpowiedzialności pracowników. Film, który wchodzi za chwilę na ekrany, film Ryszarda Bugajskiego pod tytułem Zaćma o słynnej Julii Brystygier Price, Krwawej Lunie. I film też wzorem Pasikowskiego, to jest taki trend właśnie, taka maniera, prawda?
Ocieplanie wizerunku.
Ocieplanie, oswajanie wizerunku. No to jest dla mnie coś zupełnie obcego.
Ja nie widziałem tego filmu, nie znam scenariusza, zapytam tylko, czy są sceny na przykład torturowania młodych chłopaków poprzez zgniatanie genitaliów w szufladzie, bo Julia Brystygierowa się w tym specjalizowała.
Tej sceny nie ma, natomiast no, na obronę reżysera powiem, rzeczywiście podobne wątki w tym filmie się znajdują. Jednak jaki jest problem tego filmu? Że są to wątki całkowicie moim zdaniem poboczne. Film, kanwa tego filmu oscyluje wokół rzekomej, podkreślę, przemiany owej stalinowskiej zbrodniarki w osobę bardzo zaangażowaną religijnie.
Ona się nawróciła pod koniec życia, podobno.
Podobno, ale nie mamy na to żadnych dowodów, podkreślę.
Chyba w Laskach spędziła, tak.
W Laskach zgoda, natomiast no, nie można przesądzić o tym, że tak się stało, a o tym jest ten film, nie o bestii stalinowskiej, tylko o osobie wplątanej w system, zagubionej, cierpiącej, przeżywającej, która się musi oczyścić z tego zła, które ją spotkało. Czyli to jest ten mechanizm cały czas nam narzucany, przynajmniej od roku 89, że z kata robi się ofiarę. I mam wrażenie, że wokół tematu emerytur esbeckich, prawda, też jest tworzony taki klimat, że to są biedni Polacy, też wplątani, też zmuszeni przez system oczywiście do pracy w tego typu strukturach i zamiast odbierać im te wysokie emerytury, tę górkę, podkreślmy, prawda, powinniśmy im współczuć, prawda? No to jest, <laughs> taka jest tendencja, więc ja boję się, żeby z naszej rozmowy też nie wynikało, prawda, że my staramy się wejść w duszę funkcjonariusza UB, już nie mówiąc o tym, że był taki Józef Dusza, <laughs> prawda, straszny typ, potwór.
No tutaj ustawodawca jest absolutnie, absolutnie oschły i beznamiętny. Zobaczymy, jaki będzie ostateczny kształt tej ustawy, bo ona pewnie wejdzie w życie, skoro jest to ustawa przygotowywana przez rząd. Dziękuję bardzo. Na końcu odesłał pan nas, chcąc nie chcąc, do kina.
Tadeusz Płużański, Fundacja Łączka.
Dziękuję bardzo.
Temat dnia. Dziękuję bardzo, Piotr Otrębski, do zobaczenia.